Witam. Mam nadzieję, że się nagrywa. Generalnie System Shock dwa. To było jajko. Trzecie jajko zniszczone. Jak widzicie, w poprzednim odcinku dotarłem w końcu na statek Rickenbacker. Nie mogę wpakować sobie do heavy. Dzięki czemu mam teraz umiejętność wszystkie bronie, znaczy wszystkie bronie, umiejętność bronie ciężkie, standardowe i energetyczne na maksymalnym poziomie, więc mogę używać wszystkich broni z tych kategorii. Git! Tylko że na razie nie znalazłem żadnej ciężkiej oprócz granatnika, którego pewnie używam. Bo tak. E, na przykład to. Dobra, w tle gotuje mi się woda, a ja eksploruję. Niedobrze, ponieważ jest pająk. I szybka podmianka na elektromagnetyczny impuls, puls. Boom, znaczy się, czy coś w tym stylu. Jeszcze żyjesz, ty skubańcu. Ty. Już po was? Tu ciemno trochę jest, powiem.
This was caused by an overload, overload in the Meson acceleration coil.
Upsi.
There is another coil in pod two, which, which you must pass to get to the bridge of the Rickenbacker. If you, if you approach it, the same will happen there. But I have conceived a way to avoid this. Proceed to engine Nacelle B. There I will provide you the benefits of my, my omniscience.
C. Pani, pani Shodan. Po pierwsze, jakieś logi. A w ogóle to mamy teraz bardzo ważną notatkę. Mamy się udać do engine, nie wiem co to jest Nacelle B. I ja jak to grałem wcześniej, to olałem to trochę i musiałem się szwendać po tym statku za długo, więc momencik. Okej, I'm back. Razem z całym napojem, który mi będzie tutaj towarzyszył do końca gry, mam nadzieję. I dostaliśmy dwa logi. Co to za logi?
The eggs were lying in a semicircle in the middle of what looked like a crash crater. There were hundreds of those things, hundreds. And as we got closer, you could hear them. Not the eggs, the things inside them. It was like music. I was scared out of my mind. But that music, all I wanted to do was see those things up close, find out their secrets.
Everything in this room? Yes, I think yes. To.
In order to reverse the gravitronic generators, I need to get into Nacelle B.
<gasps> Hippies.
In order to get into the nacelle, I need my damn access card. But I left it on the opposite side of the hull breach. Wait a minute. If I can extend the auxiliary support struts, I could... If they've survived the blast, that is.
No nie wierzę, że tak źle mi takie proste włamywanko idzie. No w końcu. To żeś powiedział, panie hipisie? Nawet nie wiem. Wiecie co, aż sobie jeszcze raz przesłucham. Kroker!
In order to reverse the gravitronic generators, I need to get into Nacelle B.
Prawie jak... Znaczy nie prawie jak, dokładnie tak samo jak...
In order to get to the nacelle, I need my damn access card.
Tylko bez C.
But I left it on the opposite side of the hull breach.
Okej, czyli tutaj mamy...
Wait a minute. If I can extend the auxiliary support struts, I could...
Podpowiedź, znaczy podpowiedź.
If they've survived the blast, that is.
Trzeba szukać karty. Karty dostępu do Engine Nacelle B. Oraz... Idziemy. A generalnie eksploracja troszkę jeszcze więcej. Uuu, tu jest coś. No właśnie to jest dziwne, ale zaraz. Nie można przez to... Nie da się wspiąć na to. Ale, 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 z tego co kojarzę, mogę się wrócić tutaj, a tam chyba wszystko sprawdziłem, mam nadzieję. Tutaj chyba też. Ej, kocham tą grę chyba. Tak przynajmniej trochę. I mogę... A nie, nie, zaraz. Nie, to jednak nie. Inaczej troszkę. Chyba jednak nie musiałem się tu wrócić. Nie, nie złam sobie nogi, niech to szlak. Co to było? Okej, generalnie tak, tu nic. Skubaniec, widzicie go? Ale jaja. Se stanął. Ała, ała. Mam przewagę, bo moje poci- bo ty się nie ruszasz, jesteś głupki. No, ale muszę trafić. Fajne ma te bronie, takie shurikeny wystrzeliwuje. Sympatycznie, chociaż jednocześnie niesympatycznie, bo zabija. A tędy się da przejść? Więc mam wyjść, albo pójść tutaj, albo... Nie jestem pewien, ale... O, tam jest granat. Granaty są. Można by spróbować użyć swoich magicznych umiejętności. Na to. Tak jest. A, granaty! Nie spadać mi tu. Bardzo dobrze. Oraz... I chyba tutaj tyle. Natomiast mogę spróbować, czy udałoby mi się przeskoczyć. Ale muszę mieć włączony agility. Zrobimy teścik. Nie, nie da się. Śmierć, bo... Śmierć. To się robi w inny sposób. Mój przyjacielu. Generalnie nie tak. Czyli jedyne wyjście to po prostu wejść tutaj, tak jak myślałem. Okej, jajko numer cztery chyba, albo pięć. Właśnie, czy to nie przegapiłem jakiegoś jajka? Muszę... A co to jest tutaj? Aha, to jest... Sorry, że tak co chwilę tu łażę cały czas w tym samym miejscu, ale po prostu jako, że nie mam mapy. Jako, że nie mam mapy, To muszę bardzo uważać, żeby nic nie przegapić po prostu, bo to miejsce, w tym miejscu można bardzo łatwo różne rzeczy przegapić. Mówię wam, opowiadam wam, wierzcie mi. Dobra. Także chyba nie przegapiłem, więc mogę iść. Further. This way. Jakiś kolejny korytarz wentylacyjny, znaczy przewód. Trochę ciemnawo to może być. Wiatraczek. Okej. I do góry. Wspindramy się. Z pistoletem laserowym na pokazówkę, chociaż nie zupełnie, bo jest słaby. A to co? Tu jest jakiś gadżet. Więc tak, mam wyjście. Tam na górze jest tylko para. Przejdę się w tym kierunku. Ała! Ała! No to było sprytne, nie powiem. Powinien się tego spodziewać. Okej. Czyli tu mamy opcję numer jeden. Wraz z beczką śmiechu. Nie, nie, niestety nie. Nic tu nie ma. Oprócz beczek. Nie ufam beczkom, wiadomo, więc muszą zostać wysadzone. Śmiercią tragiczną zginęły. Muszę powstać i zorientować się, co to jest za miejsce w ogóle jest. Aha, i bardzo dobrze, bo teraz tak. Poniekąd się cofnąłem, ale po to, żeby tu tylko mógł, mógł, żeby mógł sprawdzić, co tutaj jest na górze na przykład. Tam byłem, prawda, z tamtej strony. O, tutaj na przykład mam troszkę kasy, czterdzieści osiem złotych. Mogę zrobić przeskok. <laughs> Przeskok. I mogę zrobić jeszcze jeden. Mam nadzieję. Albo nie, bo nie mogę, bo za daleko. Szlak by to. Chyba nie da się stąd przeskoczyć tam. Sorry. Nie da się. Także... Chyba, że tędy jakoś. Tu wszystko? Aha, i w sumie, aha, bo tutaj jeszcze jest obszar, gdzie nie byłem tak naprawdę, więc... Mogę tutaj sprawdzić ten... Teraz mam pytanie, kurde, do gry. Da się tutaj skoczyć portem? Dobra, nie mam wyjścia, spadam tutaj. A, to jest drabinka w razie czego, więc można wrócić. Tak, teraz to naprawdę bardziej do siebie gadam, stary. Mamy w każdym razie drabinki, dobra. I jestem teraz tutaj. Aha, nie, te drabinki bez sensu, no nie, są po to, żeby... Kurde, tutaj jestem. Po drugiej stronie tych rur. Tam byłem! No co z tego? Nic. Jedno wielkie nic. Tutaj coś? A tutaj jest trup. I będzie assassin pewnie, coś mi się tak wydaje. Jakaś drabinka. Zaraz to sprawdzę.
Jeszcze więcej kasy, która w końcu chyba się zmarnuje, nie zdziwiłem się. A, czyli to tutaj jestem, z tej strony. Spoko. Czyli jestem teraz z boku jakby. Mamy tu jakiś gigantyczny komputer, który służy zupełnie do niczego, pewnie do grania w Tetris. A tu mamy drabinę. Okej, to jest jedyne wyjście, żeby... Oczywiście koniec drabiny, ale możemy zrobić myk a la Lara Croft prawie że. Nie ma tu nic. Oprócz jajka. To było chyba szóste. Okej, spokojnie, spokojnie, kolego. Dobra, trup. Mamy loga nowego. Co tam nam powiesz, kolego, który ma na imię... W sumie nie wiadomo. Be- Baileys? Czy nie wiadomo, czy to...
For some reason, they couldn't get a hold of my mind the way they could the rest. So when I found the remains of the data wafer near the crater back on Tau Ceti, I didn't say a word. I just slipped it into my belt and thought, Doctor Polito will know what to do with this.
Tak, i okazuje się, że nie mogę przejść dalej, ponieważ nie mam karty dostępu. Czyli jednym słowem, jedyne co mogę teraz zrobić, to nie zdać się zgubić. Ja tak naprawdę... Cholera, co to było? Chyba jakaś pułapka pseudo. A nie, aha, to mi otwarło to przejście, czyli mogę dać dalej iść, ale wiecie co, wrócę się. Szybko, szybko, ciach, szybko, nie tędy, albo dobra, może być tędy. Ponieważ tam w tym przewodzie wentylacyjnym ominąłem drugi korytarz, a ja po prostu muszę to sprawdzić, bo ja wiem, że to będzie prowadziło pewnie do jakiejś jaja, które bym ominął, gdybym tam nie poszedł. Także jedyne co mogę teraz zrobić to... To kurde zrobić coś takiego. Ten odcinek jest prawie zero postępu, ale no trudno. Tak. Ach, udało się. Na przykład. I witam z powrotem do tej części. Gdzie jestem? No tędy. I teraz pójdę w drugim kierunku. Mogę się założyć, tam będzie po prostu jedno jajco i nic więcej. Tędy, nie? A nie, lepiej, to jest log. A nie, to jest jednak coś ciekawszego. Drabina, cóż to za miejsce? A, przycisk, który będzie most. Super. O kurczę, zarąbiście. Zaraz tam podejdę. A gdzie ta drabina? Tak, miałem rację, widzicie, ale to jest naprawdę niesamowite miejsce, takie... Trzeba sobie tutaj zejść tą drabinką, tam już jest śmierć. Jeśli tylko trochę niżej się zejdzie, to się spadnie, a tu jest jajo, wisi sobie tak na suficie. Ja tylko bym... Nie, nie zauważyłem.
Eggs remain.
Nie spadnie, nie spadnie, nie spadnie.
Move quickly.
Agility deactivated. Teraz mam pytanie, czy da się tam doskoczyć stąd? Na pewno się da! Uuu, ale dobra, to było naprawdę jak Lara Croft. Chłop się chwycił krawędzi. Tu mamy zwłoki. I co lepsze, mamy nową broń, którą chętnie sprawdzę. Co tak dziwnie przychodzisz? Chcę sprawdzić, jak to działa, bo nigdy nie miałem okazji. To będzie debiut w moim życiu tej broni, kurczę blade. To jest broń ciężka, chyba najcięższa w całej grze. W sensie broń ciężka numer trzy, bo numer dwa to było to, co spotkałem parę odcinków temu, ale było popsute. Tylko teraz mam pytanko, do, co mam wywalić? Bo nie chcę rapiera wywalać. Znaczy na ra-, zaraz, momencik. To na chwilę wywalę. To się nazywa Fusion Cannon, działo fuzyjne. Ulala, i to jest napędzane tymi prisms. Jak to działa? Uuu, a może to nie jest takie złe? Czy to mnie zabije, jak tu strzelę? Ej, to jest dobre, to nie jest tak chyba to złe, to jest naprawdę dobra broń. W magazynku ma pięć, znaczy co, pięć to ma yy, stan broni jest pięć, więc nie jest w najgorszym stanie. Całkiem konkret, kurczę blade. Eee, jak najbardziej biorę. Tylko co by zrobił, bo chciałbym mieć tego Psi-Ampa, kurczę. Dajcie mi... Aha, zrobię sobie przerwę, teraz mam idealny moment na przerwę i w międzyczasie muszę coś rozkminić, jakby to ten ekwipunek rozwiązać. Dobra, na razie, cześć. Buzi? Nie.